Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam wyjątkowy produkt. Jest to blender próżniowy marki M P M. Zapewne większość z Was ma w kuchni jakieś urządzenie, które służy do blendowania produktów i w związku z tym zastanawiacie się, po co mi nowy blender. A to jest wyjątkowe urządzenie. Po pierwsze, blenduje oczywiście w sposób tradycyjny, ale po drugie, blenduje w próżni i po trzecie, pozwala już z wcześniej przygotowanych soków czy zup odessać powietrze, które jest odpowiedzialne za psucie się produktów i przechowywać je w lodówce przez przynajmniej pięć dni bez utraty wartości odżywczych. Na czym tak naprawdę polega różnica pomiędzy blendowaniem tradycyjnym a blendowaniem w próżni? Blendowanie próżniowe to jest zupełnie jakby inna technologia, ponieważ ona polega na tym, że z tego kielicha odsysane jest powietrze, a w środku powstaje próżnia i to właśnie dzięki próżni wszystkie produkty, które tam przygotowujemy, zachowują swoje witaminy, enzymy, wartości odżywcze, mają intensywny kolor i smak. Jest to urządzenie o mocy osiemset watów i posiada sześcioramienne, wielokierunkowe ostrze, które obraca się w tempie aż do dwudziestu dwóch tysięcy razy na minutę, co pozwala na zblendowanie nawet włóknistych warzyw i owoców na idealną papkę, a do tego świetnie sobie radzi z kruszeniem lodu i z mieleniem zbóż. Urządzenie jest bardzo estetyczne, niewielkich rozmiarów, z pewnością będzie pasowało do każdej kuchni. Dodatkowo posiada nóżki antypoślizgowe, przez co stoi stabilnie i bezpiecznie na blacie, a zarówno kielich, jak i dodatkowy pojemnik wykonane są z takiego specjalnego plastiku, tritanu, który jest wolny od bisfenoli. A teraz kilka słów na temat sterowania i programów. Urządzenie sterowane jest elektronicznie, posiada bardzo ładny wyświetlacz L C D. Aktualnie na panelu wyświetlają się cztery programy, jakie posiada to urządzenie. Pierwszy z nich to program kruszenia lodu, drugi program czyszczenia kielicha, trzeci przygotowania kaszek bądź też zupek, sosów i czwarty przygotowania soków w próżni. Dodatkowo mamy opcję blendowania pulsacyjnego, opcję ręcznego ustawienia prędkości blendowania i opcję ręcznego ustawienia czasu blendowania. A to funkcja próżni, czyli funkcja odsysania powietrza. A teraz zróbmy mały test kruszenia lodu w tym blenderze. O, i lód już jest skruszony. Po kruszeniu lodu czas na zrobienie pożywnego koktajlu. Używamy do tego jednego banana, mango, Trochę jarmużu i szklankę mleka. Teraz na menu wybieramy opcję robienia soku w próżni i startujemy. Blender odsysa powietrze. Chyba jest gotowy. O, koktajl ma piękną taką aksamitną konsystencję i smakuje wybornie. Jeżeli jakaś część tego koktajlu pozostanie i nie mamy ochoty jej w tym momencie spożyć, to do tego właśnie celu służy ten dodatkowy pojemnik. Wystarczy przelać przygotowany wcześniej koktajl, wstawić go znowu do blendera, odessać powietrze, a potem wstawić do lodówki i wtedy mamy pewność, że przez najbliższych pięć dni ten koktajl nam się nie rozwarstwi i nie skwaśnieje. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików.